Kolejna edycja, 28. Święto Roweru. Wróciliśmy wreszcie do naszej daty, czerwiec. I jak widać, pogoda dopisała i również frekwencja. Po pandemii mamy dzisiaj około, z tego co wiem, jeszcze nie jest to podsumowane, 8 tysięcy osób, więc można się cieszyć, że wszyscy byli stęsknieni tego, aby wrócić na trasy Święta Roweru. Naprawdę jest to wspaniała impreza rodzinna, integracyjna. Możemy naprawdę się bawić, jadąc rowerem tutaj po naszych trasach. Cieszę się bardzo, że mimo trudności udało się znaleźć trochę sponsorów i mogliśmy chociaż 5000 koszulek dla uczestników znaleźć i to myślę, że jest do wielkim sukcesem, dlatego że wiemy, że jest obecnie kryzys, ciężko jest w firmach znaleźć jakiekolwiek pieniądze na sponsoring, więc mam nadzieję, że wrócimy w przyszłym roku już z pełną parą. Mam nadzieję, że również przekroczymy te 10 tysięcy i dla wszystkich wystarczy koszulek. Cieszę się bardzo, że mogłem tutaj gościć swoich kolegów, którzy przyjechali z daleka, aby być jako goście honorowi, że mogliśmy również sprzedawać albumy, które były podsumowaniem 25 lat Święta Roweru i mam nadzieję, że doczekamy się kolejnych edycji w przyszłym roku. Zapraszam serdecznie do uczestnictwa. Dziękuję, pozdrawiam, Janusz Pożak.
Często życząc sobie z różnego rodzaju okazji mówimy zdrowia i szczęścia. I właśnie pedałując, uprawiając sport, mamy jedno i drugie jakby w jednym. I zdrowie, i szczęście. Także bardzo się cieszę, że tak licznie Państwo uprawiacie sport i zachęcam, aby wszystkie pokolenia się angażowały, bo sport to zdrowie. Bardzo dziękuję.
Zapraszam, tak, przedstawiciela marszałka. Pan był dzisiaj u nas. Jeździł pan, czy tylko oglądał? Bardzo proszę.
Dziękuję serdecznie, szanowni państwo. Oczywiście przedstawiciela marszałka Jarosława Stawiarskiego nie mogło zabraknąć na imprezie, gdzie sport, wysiłek, gdzie pewna odwaga jest konieczna. Bo faktycznie pan marszałek jest gorącym zwolennikiem, zresztą były wiceminister sportu, więc trudno ująć tutaj w dwóch słowach czy w trzech, jak bardzo zaangażowany jest marszałek województwa, jeśli chodzi o promocję tego typu imprez. Stąd też pan marszałek uważał, że rzeczą oczywistą jest, aby sponsorować dzisiejszą imprezę. Pan minister przed chwilą bardzo mocno przebił koncepcję dofinansowania. Poprzeczka jest bardzo wysoko. Nie wiem, nie jestem w stanie obiecać aż tyle. Niemniej jednak jestem w stanie powiedzieć, że na pewno w przyszłym roku tak samo Urzędu Marszałkowskiego nie zabraknie. To, co jest, tak jest. I to postaramy się, żeby przynajmniej dorównało temu, co w słowach wyraził przed chwilą pan minister. I w przeliczniku oczywiście na złote polskie. Także proszę państwa, bardzo się cieszymy, że ta impreza się rozwija, bo dzisiaj rower to nie jest ekstrawagancja, tak jak było 100 lat temu. Dzisiaj rower to jest wyzwanie i bezpieczeństwa, i zupełnie nowego transportu, zupełnie nowego stylu życia. To jest coś, co my jako samorząd województwa będziemy na pewno wspierać, promować i jeszcze raz Państwu dziękuję za tą odwagę rozwijania tej imprezy, panie burmistrzu, panie Januszu, panie ministrze, księże dobrodzieju. Wszystkim wam dziękuję za to, że jesteście i wspieracie tak zacną imprezę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pięknie. Panie burmistrzu, miasto Lubartów jest głównym sponsorem. Czy to pozostanie tak na następny rok?
Dzień dobry, witam Państwa. Oczywiście, jak można było sobie przypomnieć, miasto zawsze było z panem Januszem i z tą imprezą i zawsze tak będzie, bo uważam, że te pieniądze wydane na tą imprezę są warte tego, bo widzimy to po ilości osób, które są od nas z miasta, ale też z powiatu lubartowskiego, z województwa lubelskiego i niecodziennie przyjeżdża minister do nas, żeby też z nami uczestniczyć. Szanowni Państwo, bardzo dziękuję wszystkim uczestnikom. Wierzę głęboko, że miasto Lubartów i powiat lubartowski spełni Państwa oczekiwania. Wierzę głęboko, że spotkamy się za rok Padły tutaj pewne zobowiązania. Ja też jako burmistrz miasta obiecuję, że na pewno miasto Lubartów nie poskąpi środków na organizację tej imprezy. I cóż, do zobaczenia, wszystkiego najlepszego za rok. Do widzenia. Dziękuję.
Panie burmistrzu, tak z ciekawości, ile kilometrów pan przyjechał?
Niedużo, około 70, ale tutaj koledzy pobili rekordy i po 100 kilometrów przyjeżdżali.
Brawo.
To nie chodzi o kilometry tak naprawdę, drodzy Państwo. Chodzi o to, żebyśmy mogli się wspólnie spotkać, pojeździć z rodzinami, zrelaksować się, nawet porozmawiać, bo to jest taki czas, kiedy możemy wreszcie w spokoju porozmawiać. I tego sobie życzmy. Wszystkiego najlepszego.
Dziękujemy bardzo. Deklaracji mamy już trochę, więc zakładamy, że święto roweru na rok przyszły nie jest zagrożone, prawda?
Mi się wydaje.
Dzisiaj święto roweru było też w szczytnym celu. W Lubartowie funkcjonuje hospicjum Świętej Anny. Dzisiaj jechaliśmy i zbieraliśmy fundusze na hospicjum Świętej Anny. Bardzo proszę tutaj, ksiądz proboszcz.
Bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie. Nigdy nie brałem udziału w tej formie. Sutanna wciąga łańcuch. <laughs> Natomiast chcę bardzo serdecznie podziękować za to, że mogliśmy w tym roku włączyć naszą wspólnotę, jaką jest Hospicjum Świętej Anny, z ogromną rzeszą ludzi, którzy nie umieją dziękować inaczej jak tylko przez cierpienie i przez powolne odchodzenie z tego świata w takiej atmosferze wielkiej miłości. Nie radości jak tutaj, bo to jest inny wymiar, ale odchodzić godnie, mając świadomość, że jest ktoś, kto mnie kocha i jestem dla kogoś wartością, jest czymś dla nas bardzo cennym, aby przekazać tym, którzy gasną, to światło nadziei. Bardzo dziękuję za wsparcie rozbudowy hospicjum, które ufamy, że jeszcze w tym roku, ufam, uda nam się zacząć budowę, rozbudowę. Jeśli ktoś z Was zechce przyjąć, to bardzo proszę, takie podziękowanie każdy zabierze ze sobą, abyście mieli pamiątkę z tego spotkania. My poza cierpieniem i modlitwą nie jesteśmy wiele Wam odwdzięczyć się, ale dzisiaj jeden rower spośród losowanych jest darem naszego serca hospicjum dla osoby, która to otrzyma. Niech będzie naszą cegiełką w to wszystko, co wiąże się z dzisiejszym wydarzeniem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Zapraszam Krzysztof Wiącek i Jerzy Zbiciak. Chodźcie, chodźcie, bo ja przepraszam cię, Krzysiu.
Nie ma sprawy. Moi drodzy, to wielki zaszczyt dla mnie, dla Jerzego i dla rzeszy wolontariuszy, którzy pracują w tym hospicjum, jak również dla pracowników. To nie jest łatwy kawałek chleba, niełatwa służba.
Bo hospicjum jest po to, żeby, tak jak ksiądz proboszcz powiedział, pomóc ludziom, którzy odchodzą, pomóc, żeby ich cierpienie było lżejsze, żeby odchodzili w ufności, że jest lepiej po drugiej stronie. Wam życzę, żebyście byli zdrowi, nigdy nie chorowali, żebyście żyli jak najdłużej i żebyśmy za rok i za 2 lata, gdzie będzie 30. Święto Roweru, mogli się tutaj spotkać wszyscy w zdrowiu. I myślę, że za rok hospicjum też poszuka sponsora, który kupi rower. Dziękuję bardzo.
Także ja w imieniu pracowników bardzo, bardzo dziękuję i oczywiście naszych pacjentów za wsparcie, zarówno to materialne, jak i duchowe. Rozbudowa jest konieczna. Mam nadzieję, że nam się to uda. Dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie.